Ktoś się pojawił, więc nagrywamy. Ale jeżeli to miało tak wyglądać, że ja jadę przez taki czas, to trochę słabo. Nie wiem, czy to w ogóle mogę coś teraz zrobić. A, no tu jest jakieś chyba gniazdo, tak. Muzyka się zmieniła. Dość długo tu się jechało, przyznaję. Okej, to jest na zasadzie takiego chyba omijania ich. Nie wiem, czy tam jest moje życie, czy tam jest życie chłopaków. Czy to jest życie mojego wózka może. Zauważyłem, że tu trochę też pokazują, gdzie będzie po prostu leciał pocisk, o, tymi kreskami. Mogę ich zabijać wózkiem. Może o to chodzi, że muszę ich pozabijać wszystkich. Dobra, gazu. O, już przerwa jakaś się pojawiła. Abym tego nie zaczynał od nowa. Zabijam. Co to? One mi... Czy ja mogę jakoś... Myślałem, że ja będę zabijał tym przyciskaniem, a tutaj chyba mnie zabijają. Tracę życie, ale jak ja mogę się ich pozbyć? Nic nie mogę zrobić, nic nie mogę nacisnąć. O, jeszcze jakiś duży misiek przyjechał. Może tak miało być. Znowu atak. Życie mi nie schodzi, więc to jest jakiś pewnego rodzaju boss, podejrzewam. W ten sposób zrobiony. O kurde. Czy to jest życie mojego wózka, więc słabo ze mną. Ucieczka. Kiedy to się skończy? Hamulec.
Chcę mnie przycisnąć. Teraz zwolnię. Albo dobra, nie. O Jezus. Dobra, ucieczka do tyłu. Niech to się już skończy. Dostał. Zaczepił się na jakimś słupie. Ja przyspieszam. Are we safe? Hold on. Exit ahead. Dobra. No właśnie, never end. Za długo było, za długo się jechało. Na tyle się długo jechało, że pomyślałem sobie, że tu jest, że coś się zawiesiło, że będę musiał odgrywać. Dobrze, że jakby pojechałem dalej, a nie przestałem, przerwałem, przestałem jechać, więc tyle mojego.
A jak się czujesz? No jak się czujesz?
To jest chyba koniec gry.
Żeby
Widziałem na jednym z filmów, że ktoś tam jeszcze bił się z takim dzikiem, e, jako bossem.
A czemu nie
I nie wiem, czy ja go gdzieś tutaj nie znalazłem. Jeżeli to jest tak pochowane,
Wiadomo.
to jest ten stwór, z którym się biłem na początku. Beginning of the end. End of chapter. To jest koniec rozdziału.
Telewizor? A tatuś co robi?
Koniec rozdziału.
A co tam słychać u was?
Zobaczymy, co będzie, jeśli dam continue. Nawet mnie teraz nie widać.
Ciepło?
Mhm. Spoko. A jeżeli stąd wyjdę?
Nie?
Nie mogę uruchomić kredytów. Dochodzę dotąd i tyle.
Ładnie.
Więc czy ktoś to zrobił na zasadzie takiej, że jest... To był pierwszy rozdział i będzie kolejny. A... Dobra, zobaczymy, czy mnie teraz widać. Też mnie nie widać. Nie widać mnie, ale życie pewnie tracę, tak? Tak. Więc ogólnie mogę powiedzieć tak. To będzie krótki film, pięciominutowy. Jeszcze może zrobię tak, że cofnę się.
Tygodniu, w czwartek jest.
Zobaczę, co będzie w nowej grze.
A co, zmienili?
Hm.
A zróbmy tak. Ja uważam Custodian Beginning of the End za zakończony. New game zaczyna się tak, jak było. Koniec pierwszego rozdziału. Nie wiem, ktoś może zrobił to na zasadzie takiej gamepad. Gamepad. E, żeby to sprawdzić, e, jak to się przyjmie.
No, ale wiesz, czasem
Ale chyba przyjęło się słabo.
to
Zapowiadało się świetnie.
to
Kosztowało chyba sześćdziesiąt złotych, więc e, jak ktoś by chciał to kupić, to ja odradzam, bo ja to przeszedłem w dwie godziny łącznie chyba, tak zbierając cały czas. I no, jak widzieliście, za dużo tutaj funkcji, nie jest to tak za dużo, za bardzo rozbudowane. Polecam zamiast tego Unsighted.
to na pewno.
Gra w podobnej cenie i dużo bardziej rozbudowana. Tam na pewno spędzę dziesięć godzin, jestem chyba pięć godzin mam za sobą, a i tak idę na takim łatwym poziomie. A tutaj, no nie wiem, tarczę zdobyłem tylko jedną. Potem, no może jest tylko jedna, ale potem ten mój atak był też w porównaniu z tym tutaj był słaby. Jeden boss, podobno był, tak widziałem na filmach, że jest też drugi, więc ja nie wiem, o co chodzi. Muszę może poczytać o tym, ale mamy znowu nasz miecz, wszystko od nowa i teoretycznie można bardzo szybko przejść grę od nowa. O, nie mam tej, tej tarczy. Tej tarczy nie mam. Nie miałem przez całą grę. Tego gościa spotykam tylko tu na początku, a potem no, pająk, który naprawdę powoduje, że możesz się zirytować tą grą, bo nie możesz odnowić, więc cóż, czasami tak bywa, że na początku jest wszystko ładnie, pięknie, a potem już nie do końca. Także tutaj się żegnam. Krótki film, krótki zakończenie, podsumowanie gry. No i widzimy się w kolejnych seriach.